W świecie, w którym technologia przenika każdy aspekt naszego życia, granica między prywatnością a inwigilacją zatarła się. Witajcie w epoce cyfrowej, w której nasze wolności osobiste wiszą na włosku. Zagłębimy się dzisiaj w fakty, które pokazują, w jaki sposób inwigilacja sztucznej inteligencji sygnalizuje śmierć prywatności. Znajdujemy się bowiem u progu wielkiej rewolucji, konwergencji kultury, technologii i społeczeństwa, jakiej właściwie nie było jeszcze w annałach historii naszej cywilizacji, a o której opowiada ciągle Klaus Schwab i jego przyboczny Stańczyk Yuval Noah Harari. Dziękuję Wam za oglądanie tego programu, gdyż jest on bardzo ważny, um, dlatego że zbadamy dzisiaj konsekwencje inwigilacji tej całej sztucznej inteligencji i erozji prywatności. Ten program jednak wrzucę na YouTube, ale zachęcam Was do odwiedzenia mojego kanału na Rumble, gdzie umieszczam filmy, w których mogę wypowiadać się swobodnie, nie zwracając uwagi na cenzurę. Ostatnio zamieściłem tam dwa bardzo ważne filmy. Ten pierwszy mówi o podsumowaniu ostatnich trzech lat i co tak naprawdę się wydarzyło, a ten drugi prześwietla raczej um, nieprzyjemne praktyki firm farmaceutycznych, takich jak Pfizer, no i też innych. Tam na Rumble e, nazywam wszystko po imieniu, ale tutaj na YouTubie musimy być ostrożni. W dobie szybkiego postępu technologicznego powszechne przyjęcie systemów nadzoru A I wzbudziło obawy dotyczące erozji prywatności i możliwości nadużyć zarówno przez reżimy jakieś autorytarne, jak i też liberalne demokracje. W tym filmie zbadamy dalekosiężne implikacje nadzoru sztucznej inteligencji, jej wszechobecność w naszym życiu oraz wynikające z tego wpływy na indywidualne wolności i dynamikę takiego społecznego rozwoju. Czym jest ten nadzór A I? Wykorzystuje potęgę sztucznej inteligencji i wszechobecne technologie nadzoru, aby osiągnąć to, czego nie mogły zrobić żadne machiny państwa w przeszłości.
A I może być wszechobecna, obserwując wszystkich i każdego. Analizuje, identyfikuje, kataloguje, robi kontrole krzyżowe i wszystko to zapisuje gdzieś w chmurach baz danych dostępnych tylko dla kontrolerów, którzy robią sobie z nami co chcą, nawet handlują naszą prywatnością bez naszej zgody. Nie możemy dłużej już utrzymać w cieniu tego, co kiedyś było prywatne, chronione przed wścibskimi oczami. Wszystko jest teraz do zdobycia dla tego, kto zaoferuje najwyższą cenę. Rządy i korporacje, kierując się nienasyconymi apetytami, beztrosko przyjęły inwigilację A I, nie martwiąc się o jej długoterminowe konsekwencje dla na przykład praw ludzi. A jak wynika tutaj z tego raportu na temat nadzoru A I, organy ścigania, organizacje zajmujące się bezpieczeństwem narodowym i zarządzaniem granicami na całym świecie w coraz większym stopniu polegają na rozpoznawaniu wzorców statystycznych, uczeniu maszynowym i analizie dużych zbiorów danych w celu monitorowania swoich obywateli. A przy okazji dążą do osiągnięcia różnych celów politycznych. Niektóre z tych celów są zgodne z prawem, inne jawnie naruszają prawa człowieka, a wiele z nich mieści się w mrocznym królestwie pomiędzy. Niestety z każdą nową technologią nadzoru przyjmowaną bez względu na prywatność, nasze cenne właśnie prawa wynikające na przykład tutaj w Stanach Zjednoczonych z czwartej poprawki są powoli, ale to powoli tak systematycznie niszczone. Obywatele są marginalizowani, osłabieni i pozbawieni podstawowych swobód. I tak z cienia wyłania się cyfrowy autorytaryzm. Wyobraźcie sobie, że idziesz sobie ulicą, nieświadomy tego, że jesteś obserwowany na każdym kroku. No bo fotoradary, kamery na każdym skrzyżowaniu, kamery na mundurach policjantów, kamery w transporcie publicznym, kamery sklepowe, a nawet kamery na słupach, szpitalach i, i szkołach. Wszystkie one nas obserwują. Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych przekazuje poważne ostrzeżenie dla nas, wzywając do rozpoznania niebezpieczeństw związanych z cyfrowym autorytaryzmem.
Jest to złowroga siła, która wykorzystuje technologię informacyjną do właśnie inwigilacji, ucisku i manipulowania ludzkością. Zagraża naszym podstawowym prawom człowieka i swobodom obywatelskim, jednocześnie usidlając i korumpując same podstawy demokracji i otwartych społeczeństw. A jest to prawo do swobodnego przemieszczania się, wyrażania sprzeciwu i ochrony prywatności. Zarówno online, jak i offline staliśmy się zakładnikami osaczonymi cyfrową klatką sztucznej inteligencji. Te ziarna cyfrowego autorytaryzmu zostały zasiane w następstwie tragicznych ataków z jedenastego września wraz z uchwaleniem amerykańskiej ustawy, tej, tej słynnej Patriot Act, gdzie stworzono monstrualne prawo na trzystu czterdziestu dwóch stronach, na trzystu czterdziestu dwóch kartkach, które dało ogromne uprawnienia F B I i C I A. Pod sztandarem bezpieczeństwa narodowego uzasadniało rozbudowę inwigilacji wewnętrznej, tak jakby rząd uzbrojony w wiedzę o każdym Amerykaninie mógł skutecznie odróżnić terrorystów od praworządnych obywateli. W następstwie tego Patriot Act dla naszych cennych wolności w U S A zaczął coraz mocniej bić dzwon śmierci dla właśnie tych podstawowych wolności zapisanych w Karcie Praw, zwłaszcza uświęconej czwartej poprawce w Konstytucji U S A. Stopniowo uprawnienia rządu do masowej inwigilacji stały się nową normą niszczącą wszelkie pozory prywatności i anonimowości. Zauważyliśmy pojawienie się takiego ogromnego kompleksu bezpieczeństwa i przemysłu skupionego na militaryzacji, inwigilacji i represjach. Stworzyło to czwartą gałęź rządu, państwo inwigilacji. Oddział ten działa poza zasięgiem wybranych urzędników, posiadając e, niezrównane uprawnienia, które e, zastępują tradycyjne agencje rządowe. Więc proroctwo George'a Orwella spełnia się na naszych oczach. W samych Stanach Zjednoczonych znajduje się ponad osiemdziesiąt pięć milionów kamer monitorujących, ustępując w tym tylko Chinom. Każdego dnia przeciętny Amerykanin jest monitorowany, obserwowany i śledzony na ponad dwadzieścia różnych sposobów, zarówno przez podmioty rządowe, jak i korporacyjne. Najtragiczniejsze jest to, moi drodzy słuchacze, i to powinno przyprawić nas wszystkich o dreszcze, że właśnie w następstwie tragicznych wydarzeń z jedenastego września wyszło na jaw intrygujące odkrycie.
Ludzie, kierując się pragnieniem bezpieczeństwa, dobrowolnie zrezygnowali ze swojej prywatności i wolności. Wręcz domagali się i ciągle domagają się budowy ogromnych systemów nadzoru, pomimo dowodów e, sugerujących, że te czujne cyfrowe oczy miały niewielki wpływ na ograniczenie przestępczości lub terroryzmu, bo te kamery niczego nie mają żadnej prewencji, one po prostu tylko rejestrują. I przez to w następnych dziesięcioleciach powstał kolosalny kompleks bezpieczeństwa i przemysłu, pochłonięty przez właśnie militaryzację, inwigilację i represję. Kluczem do tej skomplikowanej sieci kontroli jest jedno słowo, właśnie ta cała inwigilacja. Gdziekolwiek się nie zwrócimy, znajdujemy się pod czujnym okiem Wielkiego Brata w tej chwili. Właśnie tak jak mówiłem już, te fotoradary, komórki na skrzyżowaniach, wszystkie inne e, kamery gdziekolwiek umieszczone na lotniskach, na dworcach autobusowych, na, w metrze. Jesteśmy poddawani kontroli co najmniej pięćdziesiąt razy dziennie. Czy tak naprawdę my, my tak naprawdę nie potrafimy pojąć ogromu tego wszystkiego? Większość z nas nie zdaje sobie z tego sprawy. Stało się to takim naturalnym dla nas środowiskiem, dla, a przede wszystkim dla tych szarych, bezwładnych mas ciągle poruszających się bezwiednie po ulicach naszych miast, jeżdżących samochodami po, po drogach w na, nas, naszych krajów. Teraz trzeba uważać na wszystko to, co się mówi, na nasze słowa, moi drodzy słuchacze, ponieważ to, co mówicie, czytacie, piszecie, dokąd idziecie i z kim się komunikujecie, jest ciągle rejestrowane, przechowywane i zachowywane na czas i miejsce wybrane przez kontrolerów, aby je użyć przeciwko nam w im dogodnym momencie. No ale to nie koniec. Nasz nadzór wykracza daleko poza nasze działania i transakcje, na przykład finansowe. On wnika w samą esencję naszego istnienia, sięgając do naszego materiału genetycznego nawet. Te potężne połączenie sprzętu, oprogramowania i zbierania danych skanuje nasze dane biometryczne, nasze twarze, tęczówki oczu, głos nawet, genetykę oczywiście, nawet mikrobiomy, zapach, na, jak chodzimy, nawet bicie naszego serca, oddychanie i, i zachowania różnego rodzaju.
Elementy te są dzielone na unikalne identyfikatory i przekazywane rządowi i jego korporacyjnym sojusznikom i są potem gotowe do wykorzystania według no, ich własnego uznania. Ale nie tylko w reżimach autorytarnych prywatność jest zagrożona. Liberalne demokracje również agresywnie przyjmują narzędzia sztucznej inteligencji do działań policyjnych, kontroli granic, monitorowania zachowań obywateli. To pragnienie bezpieczeństwa zostało wykorzystane przez rządzących, aby nam odebrać ostatki swobód obywatelskich. Inwigilacja nie jest już tylko czujnym okiem monitorującym nasze życie, ale także wkracza w przewidywania, co zrobimy w przyszłości na podstawie zebranych danych o nas wcześniej. Weźmy pod uwagę pojawienie się Emotion A I, to takiej zyskującej na popularności technologii, która wykorzystuje rozpoznawanie twarzy do analizy ekspresji i wykrywania wewnętrznych emocji, motywacji, postaw. W epoce cyfrowej Chiny stały się synonimem orwellowskiego państwa nadzoru, wykorzystującego zaawansowane technologie i mechanizmy kontroli społecznej, które naruszają prawa do prywatności i wolności osobistej. W Chinach twierdzą, że posiadają umiejętności odczytywania wyrazu twarzy i fal mózgowych nawet i mogą przez to określić stopień, w jakim jednostki są oddane i wdzięczne i posłuszne na przykład tej partii komunistycznej. Ta zdradziecka ścieżka prowadzi nas prosto do kontrolowania i powstania policji naszych myśli. To jest, ta, to jest podstępna technologia i ona jest, jest już w użyciu. Wykorzystywana jest nawet przez Straż Graniczną do identyfikowania zagrożeń na przejściach granicznych, e, wspomagania diagnozy zaburzeń na przykład nastroju jakichś więźniów, e, monitorowania nawet sal lekcyjnych pod kątem zaangażowania uczniów podczas lekcji, czy obserwacji zachowań ludzi podczas e, wideokonferencji. Chiny opracowały system oceny zdolności kredytowej. To wiemy wszyscy, którego właśnie celem jest ocena i kontrolowanie indywidualnych zachowań. Obywatelom przypisuje się punkty na podstawie różnych kryteriów, w tym odpowiedzialności finansowej, zachowań społecznych i przestrzegania polityki rządu.
Wysoki wynik zapewnia przywileje takie jak dostęp do lepszych możliwości zatrudnienia, preferencje traktowania i usprawnione jakieś usługi, lepsze produkty do kupienia, podczas gdy niski wynik skutkuje ostracyzmem społecznym i ograniczonym dostępem do różnych zasobów. Chiny wdrożyły rozległą sieć nadzoru, łączącą technologię sztucznej inteligencji, rozpoznawania twarzy i właśnie analizę dużych zbiorów danych w celu monitorowania swoich obywateli. Systemy rozpoznawania twarzy są tak szeroko stosowane w przestrzeni publicznej, że one są właśnie wszędzie, na ulicach, lotniskach, dworcach kolejowych, umożliwiając stałe monitorowanie i identyfikację osób właściwie no żywo, non-stop. Kamery tej telewizji przemysłowej wyposażone są w algorytmy sztucznej inteligencji i śledzą i analizują ruchy, zachowania, interakcje społeczne ludzi no, w każdej minucie ich życia. Gromadzenie danych biometrycznych e, chiński rząd e, właśnie e, robi, przechowuje te dane w ogromnych ilościach, e, w tym na przykład właśnie wizerunki twarzy. Nawet jak się wchodzi w tej chwili do stacji metra, to praktycznie skanowane są twarze, dopiero wtedy można wejść. Ale nie tylko to, bo oni pobierają próbki D N A, odciski palców to już jest małe, bo praktycznie biorą tak zwane odciski głosowe, czyli próbki naszych głosów. Te dane są wykorzystywane do celów właśnie kompletnej identyfikacji, zwiększenia możliwości nadzoru, sprawowania kontroli nad całą populacją. Te dane biometryczne są powiązane z innymi danymi osobowymi, co umożliwia rządowi tworzenie takich kompleksowych profili osób. Chiński rząd sprawuje ścisłą kontrolę nad internetem też, wykorzystując wyrafinowane systemy. Jeden z nich jest zwa-, zwany, e, chyba po polsku, jakbyśmy to przetłumaczyli, to by brzmiało Wielka Zapora Ogniowa, czy coś takiego. I ten system służy do filtrowania i cenzurowania treści online. Działania online, w tym jakieś posty w mediach społecznościowych, są kompletnie ściśle monitorowane, a osoby krytyczne wobec komunistów spotykają się z, no, z poważnymi konsekwencjami. Użytkownicy internetu są poddawani więc tam wszechobecnej inwigilacji, a przepisy dotyczące tego cyberbezpieczeństwa umożliwiają rządom dostęp do danych użytkowników i monitorowania jakiejkolwiek komunikacji online. To nam nasi liderzy chcą w tej chwili też zaszczepić. I to jest taki wybitny przykład tego, jak można wykorzystać właśnie inwigilację A I do kontroli społecznej. No i jak szybko można odebrać godność bycia częścią danego społeczeństwa. Tutaj widzicie mapę najbardziej inwigilowanych obywateli świata. I zobaczcie, Stany Zjednoczone są na drugim miejscu. To najczęściej monitorowany kraj na świecie po Chinach z jedną kamerą na pięć osób w dużych miastach. Nowy raport właśnie ostatnio wykazał, że większe miasta U S A mają średnio ponad sto dwanaście tysięcy kamer, czyli około dwudziestu dwóch tysięcy na dziesięć tysięcy, na dziesięć tysięcy mieszkańców. To wciąż niewiele w porównaniu z Chinami, które mają prawie szesnaście milionów kamer w miejscach takich jak Szanghaj, co odpowiada jednej kamerze dla każdego mężczyzny, kobiety i dziecka. No tutaj mamy inne narody: Wielka Brytania, Singapur, Australia, Niemcy, Polska, zobaczcie, zajmuje siódme miejsce. No, Brazylia, Hongkong i Indie. Chiny również zajęły pierwsze miejsce głównie dlatego, że blokują większość witryn. Więc Chiny są zdecydowanie największym państwem monitorującym na świecie z tam dziesięcioma tysiącami kamer na dziesięć tysięcy mieszkańców. Na nie, w niektórych obszarach jest nawet ich więcej tych kamer niż ludzi. Wyobraźcie to sobie. Chiński rząd blokuje Google, Facebook, Twittera, nawet strony Microsoftu, ale mimo to zdołał zażądać od Apple danych aż od dziewięćdziesięciu czterech tysięcy obywateli Stanów Zjednoczonych. A my tutaj się bawimy, żeby zablokować TikToka, co powinno zresztą być zrobione, bo to e, platforma, która szpieguje. Tak a propos komunistów, to w Korei Północnej dozwolonych jest tylko dwadzieścia osiem witryn internetowych, z których wszystkie należą i są kontrolowane przez rząd Korei Północnej.
Także szacuje się, że do końca tego roku na całym świecie będzie znajdować się ponad miliard kamer tych inwigilujących, z czego do dwudziestu procent właśnie znajdu-, znajdzie się w Stanach Zjednoczonych. Ta inwigilacja to zapewnia a, tym chińskim komunistom bezprecedensową kontrolę nad życiem obywateli, mm, odmawiając dostępu właśnie do rynków finansowych, podróży i innych niezbędnych usług w oparciu o ich e, postrzeganą lojalność i, i zgodność myślenia z systemem. Ta chińska autorytarna technologia rozprzestrzenia się na całym świecie, podczas gdy Stany Zjednoczone i inne kraje przyczyniają się do eksportu i, i, i właściwie konstruowania tych technologii A I i sprzedają je po, po bardzo, bardzo niskich cenach, żeby to się rozeszło szybko po całym świecie. I ten globalny zasięg tego nadzoru, no, moim zdaniem w tej chwili już bardzo mocno zagraża temu świętemu rdzeniowi naszej prywatności i wolności. Teraz obfitość prawa, wszechobecny nadzór i możliwość nadużyć tworzą środowisko, w którym obywatele mogą wejść w konflikt z prawem nawet nieświadomie. Pogląd taki do tej pory istniejący, że nie mamy nic do ukrycia, bo nie robimy nic złego, już nam nie zapewni ochronę. On, ten pogląd został już dawno obalony, ponieważ te czujne oko um, szpiegujące rządu przenika każdy aspekt naszego życia. Państwo nadzoru przekształciło się w wszechpotężną jednostkę wykraczającą poza tradycyjne kontrole i równowagę zarządzania. Działa w powiązaniu z interesami korporacyjnymi, posiadając poziom kontroli, który stanowi wyzwanie dla naszych podstawowych praw. I słuchajcie, faszyści, hitlerowcy i komuniści Stalina marzyli o takich systemach, no ale nie mogli ich posiąść. A my zapominamy całą historię teraz i, i nie uczymy się na błędach. Bo my, to my pozwoliliśmy, aby ten upiorny system wszedł w tkankę naszej cywilizacji i jak rak drążył ją aż do momentu, kiedy wszystkie aspekty wolności zanikną.
Reasumując, w miarę jak świat staje się coraz bardziej połączony i zależny od technologii sztucznej inteligencji, erozja prywatności staje się coraz bardziej widoczna. Wzrost inwigilacji A I stawia głębokie pytanie a, o równowagę między bezpieczeństwem a indywidualnymi swobodami oraz odpowiedzialnością rządów za ochronę swoich obywateli bez naruszania ich praw. Zaangażowanie społeczeństwa w przemyślany i taki świadomy dialog na temat implikacji etycznych i potencjalnych konsekwencji niekontrolowanego nadzoru ma tutaj kluczowe znaczenie. Ale czy nie jest już na to za późno? Sztuczna inteligencja raz uruchomiona jest nie do zatrzymania. W miarę jak pogrążamy się w erę cyfrową, w której nasze życie splata się z technologią, zakładamy na ręce niewidzialne kajdany, a system doczepia dla nas olbrzymią cyfrową kulę u nogi, abyśmy za daleko się nie oddalili. Ci wszyscy z nas, którzy urodzili się w dwudziestym wieku, mimo że był tak agresywny, tęsknimy za czasem, w którym mogliśmy swobodnie mówić, myśleć niezależnie i poruszać się bez bycia śledzonymi i monitorowanymi na każdym kroku. Ale to jest rzeczywistość w tej chwili dwudziestego pierwszego wieku, prorokowana już wcześniej w różnego rodzaju filmach i literaturze science fiction. Proponuję, aby ostro walczyć z tą inwigilacją, póki jeszcze można. Konieczne jest, aby społeczeństwa i decydenci zaangażowali się w przemyślany dyskurs i ustanowili takie solidne zabezpieczenia w celu ochrony podstawowego prawa do prywatności, zapewniając przyszłość, która równo, będzie równoważyła bezpieczeństwo i wolności osobiste w tym świecie napędzanym przez sztuczną inteligencję. Może jeszcze nie jest za późno, nie wiem. Żądajmy od naszych, przynajmniej od naszych, bo ci na górze lokaje globalistyczni się tego nie posłuchają, ale żądajmy, aby nasi lokalni przywódcy likwidowali kamery na ulicach i w budynkach na przykład publicznych, aby nie instalowali technologii rozpoznawania twarzy na każdej ulicy, bo jak to zrobią, to natychmiast ich odwołujemy ze stanowisk lub po prostu nie będziemy głosować na takich zdrajców ludzkości w następnych wyborach. Trzeba też chyba zainstalować, stworzyć taki system rozpoznawania i pokazywania takich ludzi i przyklejenia im etykietek zdrajca ludzkości.
Nie byłoby to chyba takie trudne, jak na przykład na Facebooku tak łatwo jest wstawić sobie na profilu pod zdjęciem na przykład flagę ukraińską lub cokolwiek się chce. To może trzeba stworzyć platformę, która będzie identyfikowała takich polityków, takich zdrajców. No i tu, tu to ukłon do informatyków, którzy nie zaprzedali się jeszcze bestii i chcą wolnego świata. Macie pole do popisu tutaj. Ale może zacznijmy od naszych smartfonów. Zneutralizujmy na początku wszystkie systemy śledzenia, które są w nich. A jest ich dużo. Można je szybko um, no, zlikwidować. Powiedzmy też nie dla tych wszystkich kredytów społecznych, które nam chcą wprowadzić na, na bazie tych chińskich. No i powiedzmy nie dla inwigilacji w naszych miejscach zamieszkania, bo gdy damy im wsadzić stopę między drzwi, oni wejdą do naszego mieszkania z całym pędem. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu.